Marcin, Stal Ostrów wprowadziła w dzisiejszym meczu tylko czterdzieści dziewięć sekund, ale e, widzieliśmy wszyscy mo- mogli i tak wygrać ten mecz. To byłby to
To było ciężkie spotkanie dla nas. W pewnym momencie już w drugiej połowie uzyskaliśmy taką przewagę, że właściwie powinniśmy to spokojnie dograć do końca. Jak zwykle <laughs> tutaj była nerwówka w końcówce. Myślę, że było to też spowodowane tym, że, że, że mamy problemy jednak z kontuzjami, jest problem z rotacją. Graliśmy tutaj większość zawodników po, po trzydzieści parę minut, no i w tej końcówce myślę, że zabrakło trochę, trochę sił i też mieliśmy takie sytuacje, które powinniśmy trafić spod kosza, gdzieś tam jakieś layupy i na pewno by się spokojniej grało w końcówce, gdybyśmy to zrobili. Natomiast zabrakło trochę sił, wkradło się trochę nerwowości, no i, i znowu były nerwy na samym końcu.
bardziej nerwy czy zmęczenie w końcówce czwartej kwarty.
Myślę, że to i to. Naprawdę było widać po nas zmęczenie już, bo, bo, bo graliśmy właściwie piątką, szóstką zawodników i to było widać. Natomiast gdybyśmy, myślę, trafili te, te, te łatwe rzuty, takie, które powinniśmy, na które normalnie trafiamy, ten mecz w końcówka byłaby spokojniejsza. No, natomiast każdy widział, jak było.
Dziękuję bardzo.